Wszyscy daliśmy się nabrać na ten perfekcyjny obrazek rodziny, który jeszcze chwilę temu serwowano nam w mediach społecznościowych, ale dzisiaj maski ostatecznie opadły i brutalna rzeczywistość sądowych korytarzy zweryfikowała bajkę o wielkiej miłości Sandry Kubickiej i Aleksandra Milwiw Barona. Jeśli myśleliście, że wycofanie pierwszego pozwu i wspólne zdjęcia z imprez oznaczają happy end, to jesteście w ogromnym błędzie, ponieważ to, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami ich domu, właśnie znalazło swój finał w oficjalnych dokumentach, które nie pozostawiają żadnych złudzeń. To jest koniec, definitywny i bolesny, bo modelka po raz drugi, i tym razem prawdopodobnie ostateczny, powiedziała pas, składając papiery rozwodowe zaledwie kilkanaście dni po tym, jak uśmiechała się do nas ze ścianek w błysku fleszy. Przygotujcie się na wstrząsającą analizę upadku jednego z najgłośniejszych związków w polskim showbiznesie, analizę, która obnaża prawdę o tym, jak bardzo Instagram potrafi kłamać i jak wielki dramat może kryć się za hashtagiem o szczęśliwej rodzinie. Dziś nie będziemy owijać w bawełnę, bo daty mówią same za siebie, a chronologia zdarzeń, do której dotarliśmy, pokazuje chaos, ból i desperacką walkę o ratowanie czegoś, co być może od dawna było już martwe. Zostańcie ze mną, bo ta historia to przestroga przed wierzeniem w idealne życie celebrytów, a szczegóły, które wypłynęły z warszawskiego sądu, rzucają zupełnie nowe światło na ich rzekomą sielankę. Aby zrozumieć skalę tego dramatu i szoku, jaki właśnie zafundowała nam Sandra Kubicka, musimy cofnąć się do momentu, w którym wszyscy myśleliśmy, że kryzys został zażegnany, a miłość zwyciężyła. Przecież jeszcze w maju 2025 roku, tuż przed wyznaczoną pierwszą rozprawą rozwodową, wydarzyło się coś, co w świecie celebryckich rozstań jest ewenementem. Wówczas, gdy wszyscy dziennikarze szykowali się na relacjonowanie sądowej batalii, okazało się, że sprawa została umorzona, pozew wycofany, a para postanowiła dać sobie drugą szansę. Wtedy odetchnęliśmy z ulgą, patrząc na ich wspólne spacery, rodzinne wyjścia i deklaracje o budowaniu przyszłości dla ich syna, który przyszedł na świat w maju 2024 roku. Wydawało się, że ten roller coaster emocjonalny zatrzymał się na stacji Szczęście, a Sandra i Baron odrobili lekcję z dojrzałości, stawiając dobro rodziny ponad własne ego. Przez całe lato i początek jesieni byliśmy karmieni obrazkami harmonii, a ich relacja wydawała się silniejsza niż kiedykolwiek, zwłaszcza w obliczu tragedii, która spotkała ich we wrześniu. To właśnie wtedy, gdy Sandra poinformowała o bolesnym poronieniu, zobaczyliśmy Barona jako opokę, męża wspierającego żonę w najczarniejszej godzinie. Jej wpis z tamtego okresu brzmiał jak manifest miłości, która przetrwa wszystko. Cytując słowa samej Sandry z tamtego trudnego czasu, trzymanie się razem z rodziną sprawia, że jest to rodzina. Prawdziwa siła rodziny nie objawia się w spokojnych dniach, ale w nocach, kiedy wspierają się nawzajem w czasie burzy. Te zdania wyryły się w pamięci fanów jako dowód na to, że ich więź jest nierozerwalna, wykuta w ogniu cierpienia i wspólnych przeżyć.
Wierzyliśmy w to, bo chcieliśmy wierzyć, że w tym cynicznym świecie istnieje jeszcze prawdziwe uczucie, które potrafi pokonać każdą przeszkodę. Baron stał u jej boku, pozowali razem do zdjęć, a my, obserwatorzy, klaskaliśmy, widząc, jak dwoje ludzi walczy o siebie nawzajem. Jeszcze 5 listopada, zaledwie kilka tygodni temu, małżonkowie pojawili się razem na jednym ze stołecznych eventów, uśmiechnięci, stylowi, trzymający się za ręce, jakby nic złego się nie działo. To był ten teatr, ta fasada, którą celebryci budują tak perfekcyjnie, że nawet najbardziej wnikliwe oko nie jest w stanie dostrzec pęknięć na fundamencie. Ale pęknięcia były, i to głębokie, sięgające samej istoty ich relacji, a to, co widzieliśmy na czerwonym dywanie, było prawdopodobnie ostatnim aktem desperackiej gry pozorów. Bowiem prawda, która teraz wychodzi na jaw dzięki ustaleniom portalu Pudelek, jest druzgocąca i brutalna w swojej prostocie. Sandra Kubicka po raz kolejny, z zimną krwią i determinacją, udała się do sądu, by zakończyć to małżeństwo raz na zawsze. To nie są plotki, to nie są domysły informatorów, to są twarde fakty potwierdzone w biurze podawczym Warszawskiego Wymiaru Sprawiedliwości. Informacja jest krótka, ale uderza jak obuchem. Powódką jest pani Sandra Kubicka. Pozew wpłynął 28 listopada 2025 roku i nie ma jeszcze wyznaczonego terminu rozprawy. Dramatyzmu całej sytuacji dodaje fakt, że para przeszła we wrześniu przez piekło utraty ciąży. Takie wydarzenia są testem ostatecznym dla każdego związku albo spajają ludzi na zawsze, tworząc nierozerwalną więź opartą na wspólnym bólu, albo stają się klinem, który wbija się między małżonków tak głęboko, że nie są w stanie już na siebie patrzeć bez przypominania sobie o stracie. Wtedy, we wrześniu, wydawało się, że w przypadku Sandry i Barona zadziałał ten pierwszy scenariusz. Jej słowa o wsparciu w czasie burzy były piękne i wzruszające. Ale dzisiejszy pozew rzuca cień na tamte deklaracje. Czy wsparcie było wystarczające? Czy może żałoba obnażyła różnice charakterów, których nie dało się pogodzić? A może to właśnie w obliczu takiej tragedii Sandra zrozumiała, że nie chce trwać w czymś, co nie daje jej pełni szczęścia i bezpieczeństwa, że życie jest zbyt kruche, by marnować je na udawanie? To są pytania, na które być może nigdy nie poznamy odpowiedzi, ale sam fakt złożenia drugiego pozwu sugeruje, że decyzja jest przemyślana i nieodwołalna. Kobieta nie składa papierów rozwodowych dwa razy w ciągu roku pod wpływem chwili. To jest krzyk rozpaczy i ostateczne odcięcie pępowiny. Dla fanów tej pary to z pewnością cios, bo wielu kibicowało ich miłości, widząc w niej dowód na to, że nawet najbardziej rozrywkowe dusze polskiego showbiznesu, jak Baron, mogą się ustatkować i stworzyć ciepły dom. Baron, znany ze swoich licznych podbojów miłosnych, przy Sandrze wydawał się odmieniony, spokojniejszy, bardziej rodzinny.
Sandra, która również ma za sobą burzliwą historię związków, wydawała się wreszcie znaleźć swoją przystań. Niestety, przystań okazała się tylko tymczasowym postojem, a ich okręt właśnie rozbija się o skały rzeczywistości. Teraz czeka ich trudna batalia, nie tylko prawna, ale i wizerunkowa. Będą musieli zmierzyć się z pytaniami mediów, z podziałem majątku, a przede wszystkim z ustaleniem opieki nad dzieckiem, co zawsze jest najtrudniejszym elementem rozwodu. Czy tym razem sprawa zakończy się szybko i polubownie, czy może czeka nas publiczne pranie brudów, jakiego dawno nie widzieliśmy? Biorąc pod uwagę emocjonalność obojga i fakt, że to już drugie podejście, emocje mogą wziąć górę nad rozsądkiem. Historia Sandry Kubickiej i Barona to gorzka lekcja o tym, że uśmiech na Instagramie jest najtańszym i najłatwiejszym do nałożenia makijażem, który przykrywa sińce na duszy. Można pozować na ściankach, można pisać pimi o miłości, można nawet wycofać pozew z sądu, ale jeśli fundamenty są zgniłe, budowla i tak runie. 28 listopada 2025 roku przejdzie do historii ich związku jako data końcowa, jako dzień, w którym Sandra Kubicka przestała walczyć o iluzję i zaczęła walczyć o siebie. To smutne, że kolejna medialna para kończy w ten sposób, ale może to też sygnał dla nas wszystkich, by nie oceniać książki po okładce, a życia innych ludzi po ich profilach w social mediach. Prawdziwe życie toczy się w czterech ścianach, w ciszy, a czasem w krzyku, którego nie słychać na relacjach live. Tym razem chyba nie będzie już powrotów, nie będzie trzeciej szansy. Klamka zapadła, papiery są w sądzie, a my jesteśmy świadkami końca pewnej epoki. Żegnajcie, państwo Milwiw Baron, tym razem chyba naprawdę na zawsze.